Trzecia edycja Spontan Cup została zorganizowana na drugim boisku Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Do walki o puchar zgłosiło się aż 25 drużyn i to nie tylko z Sieradza i okolic, bo swoich reprezentantów mieli nawet Łódź i Pabianice. Zespoły rywalizowały najpierw w fazie grupowej, a następnie najlepsze drużyny z każdej z grup w fazie pucharowej.
Troszeczkę zatkało, wiadomo, jaka pogoda jest. No ale na pewno wrażenia pozytywne, jest fajna impreza. Michał wyszedł z założeniem, żeby kontynuować ten Spontan Cup i to mu się chwali. Troszkę zmęczony. Niby 8 minut, krótko, ale pogoda robi swoje. Gramy całą drużyną, liczy się wynik końcowy.
Ciężko jest, jesteśmy chyba najmłodszym składem tutaj na boisku. No i myślę, że będzie bardzo ciężko wyrównać się, dorównać rywalom. Myślę, że to bardzo pozytywne, żeby rozruszać trochę miasto i ogólnie tak, żeby się spotkać. Myślę, że bardzo dobry pomysł.
Z turnieju na turniej coraz lepiej, coraz więcej zespół, coraz lepsi zawodnicy. Podnosi to poziom nasz. Naprawdę fajnie jest tutaj.
Zwycięzcą turnieju została drużyna Biomarolu, która po remisie z zespołem Sobuś Team zwyciężyła w rzutach karnych 4-3. Trzecie miejsce zajęła ekipa FC Pozamiatane, wygrywając 1-0 z Fanatikiem. W czasie turnieju wręczono także nagrody indywidualne. Najskuteczniejszym strzelcem został Michał Kosowski z Biomarolu z dorobkiem 6 bramek. Taką samą ilość bramek na swym koncie uzyskał Tomasz Królikowski z ekipy Fanatic, który został najlepszym graczem turnieju. Za najlepszego bramkarza uznano Szymona Lewandowskiego z Biomarolu.
Troszkę gorąco, jednak pogoda nam tu nie daje tak pograć w takim tempie, jakim byśmy chcieli. Ciepło, no dużo drużyn. No myślę, że będzie ciekawy turniej. Pierwszy raz właśnie nasza drużyna występuje w tym turnieju, bo wiem, że to już jest któraś tam trzecia edycja, tak. Postanowiliśmy po raz pierwszy zagrać i zobaczyć, no, jak to wszystko tu wygląda. Dla mnie to jest super sprawa, no, tym bardziej, że jest okres wakacyjny. Dużo młodzieży, no jak widać na boiskach praktycznie no, nie ma przedziału wiekowego, każdy może grać. No, myślę, że to jest jakieś wypełnienie czasu dla wielu no, zawodników, no bo tak trzeba ich nazwać, którzy tu biorą udział w tym turnieju.
No na pewno fajnie, że ten pierwszy mecz wygraliśmy. No ważne jest to dobre wejście w turniej, prawda? I no w zasadzie tam, jeżeli chodzi o mnie, nie miałem dużo pracy, ten chłopaki dobrze w obronie zagrali, udało nam się strzelić dwie bramki bez straty żadnej, no i to się liczy, nie? Ale jeszcze dużo meczów przed nami, także nie będę jeszcze tam prorokował, co dalej. Tak myślę, że młodzież, jeżeli chodzi właśnie o piłkę nożną, jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie nastawiona w tym kierunku i jeżeli nawet chodzi o nasze miasto, to ta dyscyplina sportu ma akurat duże wzięcie. Także tak, powielać jak najwięcej.
Amatorskie turnieje piłki nożnej cieszą się ogromnym powodzeniem i wcale to nie dziwi, bo dają szansę miłośnikom piłki na pokazanie się, ale też na efektywne spędzenie wakacyjnego czasu. A organizatorzy potwierdzają, że na podobne turnieje można liczyć już wkrótce.